Cześć, witam serdecznie w trzecim odcinku serii Moja kolekcja polskich płyt winylowych. Moi drodzy, kwestia jest jedna. Grupa, którą chcę omówić, to jedna z najpopularniejszych grup, jeżeli chodzi o chórki towarzyszące innym zespołom. Bo z kimże te dziewczyny nie śpiewały? Jeżeli chodzi o ich em, dyskografię, nie jest ona zbyt duża, dlatego jest to pierwszy zespół z pełną winylową dyskografią w jednym odcinku. Dziewczyny nagrały dwie płyty, ale za to z grupą Tajfuny w latach sześćdziesiątych nagrały jedną z najbardziej poszukiwanych polskich epek w rytmie Jamajka Ska. Śpiewały z najpopularniejszymi wykonawcami lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Z zespołem Breakout, Czesławem Niemenem, Budką Suflera, wieloma, wieloma, wieloma innymi. Natomiast ja w tym odcinku skupię się na ich dyskografii, można powiedzieć, jako zespołu. Grupę założył e, Juliusz Loranc. E, Podobnie zresztą jak był odpowiedzialny za założenie kolejnego girls bandu, byśmy mogli dzisiaj powiedzieć, e, zespołu Amazonki. Był też odpowiedzialny oczywiście za założenie Filipinek. Ale e, te dwa zespoły, czyli Amazonki i e, Filipinki, plus oczywiście Alibabki, bo o nich będzie mowa w tym odcinku, to zdecydowanie Alibabki, tak jak mówię, odniosły największy sukces, śpiewając właśnie jako chórki najpopularniejszym artystom tamtego okresu, czyli końca lat sześćdziesiątych, praktycznie całe lata siedemdziesiąte. Ale zespół nie był tylko chórkami, chociaż najbardziej jest z tego znany. I moi drodzy, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym dziewczyny Alibabki nagrywają pierwszą płytę, której tytuł to Kwiat jednej nocy. Jedna, o ile chyba najpopularniejsza piosenka Alibabek. Moi drodzy, tutaj e, numer katalogowy tej płyty to X L i S X L zero pięćset siedemdziesiąt siedem, a zatem jak na rok sześćdziesiąty dziewiąty również były, była debiutancka płyta Alibabek już w wersji stereofonicznej. E, moi drodzy, e, tutaj Skład na przestrzeni lat istnienia grupy zmieniał się, natomiast tę płytę Alibabki nagrały w następującym składzie: Anna Dębicka i Ewa Dębicka, Krystyna Grochowska, Sylwia Krajewska, Anna Łydko i Wanda Orlańska. Tak jak mówię, skład zmieniał się na przestrzeni istnienia zespołu i tutaj mamy na tej płycie, oprócz tego wielkiego przeboju Kwiat jednej nocy, który de facto stał się również um, utworem tytułowym debiutanckiego albumu um, Alibabek, mamy tutaj kolejną ciekawą piosenkę. E, mamy e, utwór To Ziemia. To Ziemia to piosenka, która również stała się tytułem płyty. Stała się tytułem płyty e, Stana Borysa i zespołu Bizony. Płyta została nagrana równolegle w roku sześćdziesiątym dziewiątym e, po odejściu Stana Borysa z zespołu Blackout Tadeusza Nalepy. Sytuacja jest jedna, że tylko numer katalogowy mówi nam o tym, że Alibabki po prostu, brzydko mówiąc, pożyczyły sobie od Stana Borysa utwór To Ziemia, ale z drugiej strony też nie ma się co dziwić, dlatego że autorem muzyki do tego utworu był Juliusz Loranc, czyli założyciel Alibabek, Amazonek i Filipinek. Natomiast to Stan Borys i grupa Bizony w roku sześćdziesiątym dziewiątym na festiwalu w Opolu zdobył nagrodę publiczności za ten utwór. I wcale się nie dziwię, dlatego że Stan Borys był pierwszym wykonawcą utworu To Ziemia. Mimo wszystko ten utwór znalazł się również na debiutanckim albumie Alibabek Kwiat jednej nocy. Oprócz tego mamy kolejny klasyk z repertuaru Alibabek z pierwszej płyty, czyli Grajmy sobie w zielone. To też był swego czasu wielki przebój. Mamy oczywiście tytułowy klasyk, czyli Kwiat jednej nocy, o którym już wspominałem. I właściwie to są trzy takie najważniejsze wielkie utwory z tej płyty. Wspominałem już o, o legendarnej czwórce w rytmie Jamajka Ska, którą zespół Alibabki nagrał z zespołem Tajfuny. No a później byli właśnie, były właśnie znane jako chórki tym wszystkim wielkim artystom końca lat sześćdziesiątych i praktycznie całe lata siedemdziesiąte. Płyta jest przepięknie wydana, jest to gatefold. Tyle tylko, że trzeba uważać, bo te gatefoldy po prostu w rękach się rozpadały, jeżeli chodzi o płyty z lat sześćdziesiątych, także dość utrzymane egzemplarze są już no, dzisiaj rzadkością. Tutaj mamy W środku opis działalności Alibabek do nagrania tej debiutanckiej płyty. No i to, co charakterystyczne, to to właśnie, że płyty wyciągane są od środka. To charakterystyczne dla płyt z lat sześćdziesiątych. Wersja monofoniczna X L pięćset siedemdziesiąt siedem i już tutaj widzę, że muszę zaopatrzyć tę płytę w foliową kopertę. Gdzieś widocznie musiałem tego nie zauważyć, aby no nie, nie, za, nie włożyć tej folii. Za chwilę po nagraniu odcinka to zrobię. Alibabki, tak jak mówię, cały czas akompa- znaczy nie akompaniowały, tylko śpiewały w chórkach w różnych zespołach. Dlatego ich kolejna płyta, te dwie płyty właściwie, które wydały, dzieli osiem lat, dlatego że kolejny, drugi i ostatni album Alibabek w wersji winylowej, Zagrajmy w kości jeszcze raz, ukazał się w roku dopiero tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. Ta płyta zawiera kilka fajnych piosenek, ale nie jest już tak przebojowa jak debiutancka Kwiat jednej nocy. Chociaż takie utwory jak otwierający płytę Odkładana miłość, czy Samotna rękawiczka, czy Łagodny Pan Feeling, to są rzeczy, które naprawdę można z pełną przyjemnością posłuchać. I tutaj Alibabkom towarzyszą wspaniali kompozytorzy i muzycy jazzowi. Mamy tutaj aranżację Jana Ptaszyna-Wróblewskiego, mamy aranżację Wojciecha Karolaka. W aranżacji wokalnej w kilku utworach udzielał się Jacek Mikuła, człowiek, który na początku lat siedemdziesiątych grał z Czesławem Niemenem, nagrał, nagrał słynny czerwony album, pod, pierwszą podwójną płytę w Polsce. No i orkiestra w ogóle tutaj jest pod dyrekcją Jana Ptaszyna-Wróblewskiego, natomiast na perkusji zagrał Czesław Bartkowski, zwany Małym, ze względu na swój niski wzrost. To też perkusista, który udzielał się na czerwonym albumie Czesława Niemena, czyli Człowiek Jam Niewdzięczny, jak niektórzy to nazywają. Natomiast oczywiście pełna dyskografia Czesława Niemena również nas nie minie. To dopiero początek, to dopiero litera A. Zagrajmy w kości jeszcze raz. Album ukazał się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym i był ostatnim, drugim i ostatnim albumem Alibabek jako zespołu nie śpiewającego w chórkach. Była to ich druga i ostatnia własna płyta. Co jest ciekawe, że płyta jest w stanie idealnym. Numer katalogowy to S X tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt cztery. Rok siedemdziesiąty siódmy właściwie patrzę po, po tutaj numerze katalogowym, czyli osiem lat dzieli te dwie płyty, ale za to mamy tą płytę w pierwszym wydaniu na czerwonej muzie, ale z, z literami muza stereo w kolorze, na, w kolorze srebrnym. Tak wyglądały first pressy z drugiej połowy lat siedemdziesiątych. Wiadomo, że na przestrzeni lat labele, kolory zmieniały się. O tym jeszcze będzie czas porozmawiać. Natomiast generalnie rzecz biorąc, ta debiutancka płyta Alibabek, tak jak mówię, Kwiat jednej nocy, szczególnie w wersji stereofonicznej, to już dzisiaj jest nie lada rarytas i płyta naprawdę warta tego, żeby ją mieć w swojej kolekcji. Tutaj, moi drodzy, zagrajmy w kości jeszcze raz. Co ciekawe, a szkoda, nie został podany skład Alibabek, a myślę, że zmienił się na przestrzeni tych ośmiu lat, co w zespołach było właściwie na porządku dziennym. No i tyle w sumie, bo no tak jak mówię, one wydały, Alibabki wydały tylko dwa albumy, ale dwa albumy, a zdecydowanie pierwszy, Kwiat jednej nocy, na pewno poznania warty.